Właśnie wyjechałem z chaty. Dzisiaj mamy piękny wschodzik słońca. Tak się on prezentuje. Tam jest wieża lotniskowa. I lecimy do Hiszpanii, do Alicante. No i jeszcze jedno, zapomniałem dodać, że jest tutaj minus pięć stopni z rana, nie? <laughs> Takie jaja, kurde. Kupiliśmy hiszpańskie tanie wino, sangria, siedem procent. Jak ci smakuje, Charlie?
Lodu brakuje.
Brakuje lodu i owoców w środku chyba jeszcze, nie? Adaś, degustuj, jak oceniasz?
Takie tanie wino, ale dobre.
E, robimy przywitanie z morzem. No dalej! Udało się?
Ej, nie jest taka zła ta woda.
Jesteśmy na haciendzie. No, tak to wygląda dzisiaj. Fajnie. Ciepło jest na krótkich spodenkach. Nie? Elegancko.
Windmill, windmill for the land, turn forever hand in hand. Take it all out on your stride. It is taking voting down. Love forever, love is free. Let's turn forever, you and me. Windmill, windmill for the land, it's everybody in.
Laughing gas, these hazmats, fast cats, lining them up like ass crack. Play these ponies at the track, it's my chocolate attack. Shit, I'm stepping in harder this year. Yeah, bear repping in harder this year. Watch me as I gravitate. Ha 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 ha. Yo, we gon' ghost town, this Motown with your sound. You in the blink, gon' bite the dust, can't fight with us. With your sound, you kill the ink, so don't stop, get it, get it. Until your chair hit it. Watch the way I navigate. Ha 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 ha.
Właśnie skończyliśmy jeżdżenie. Pierwszy dzień zaliczony. Jak wrażenia, panowie?
Żyją, ran wojennych brak.
No i super. Ale zabawa była dobra, co?
O kurwa. No to dobra, dobra.
Pozdrawiamy z Kopo. Po treningu byliśmy na zakupach w Lidlu i oczywiście, jak to zwyczaj nakazuje, weszła sangria. I myślę, że skosztujemy ją teraz, kurde. Ojej, jaka dobra. Karol?
Mm.
Soczysta, nie?
Bardzo piękny smak.
Dajemy do przodu, czy nie?
Chcesz, Adaś? Nie, ty nie możesz, prowadzisz.
Aha.
Nie, już nie prowadzi, zawiedli się.
A nie prowadzi, to może.
To może. Byliśmy na trasie i gościu po drodze sprzedawał arbuzy. I kupiliśmy sobie jednego. Ogólnie to był jeden z mniejszych.
Takie małe.
No. I kilo za euro, nie? Było.
No to piętnaście euro.
No.
I, i, jest już, i jest już pomysł.
<laughs> I będziemy robić sangrię teraz.
Z nim.
Z owocami. Mamy naszego arbuza. Jest już odpowiednio przygotowany. W środku są y, ciekawe rzeczy. O. I tak się właśnie oto y, kończy.
Buduje legendę.
Tak się kończy robić sangrię. Dolewamy troszkę wódeczki,
No, polskiego.
żeby go wzmocnić. O. I teraz jest coś pięknego.
Będzie.
Będzie dobrze? No, coś pięknego. Startujemy z dniem. Adaś, jak się czujesz dzisiaj?
Na razie dobrze.
Na razie dobrze. Adaś zaczyna robić jajeczniczkę. Dzisiaj pogodę mamy całkiem spoko. Dzień dobry, jak samopoczucie?
Bardzo dobrze, żebra mniej bolą. Szyją.
Bez gipsu.
Adaś bez gipsu jeszcze.
Tak.
Ogólnie jesteśmy nastawieni pozytywnie. Zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo.
Windmill, windmill for the land, turn forever hand in hand. Take it all out on your stride. It is taking voting down. Love forever, love is free. Let turn forever, you and me. Windmill, windmill for the land is everybody
Don't stop, get it, get it. Keep high your captains in it steady, watch me navigate. Don't stop, get it, get it. Keep high your captains in it steady, watch me navigate. Don't stop, get it, get it. Keep high your captains in it steady, watch me navigate. Don't stop, get it, get it. Keep high your captains in it steady, watch me navigate.